Urząd Miasta Racibórz informuje, że istnieje możliwość złożenia przez rolników wniosku o oszacowanie szkód upraw uległych uszkodzeniu, m.in. podczas nawałnicy w dniu 19 czerwca bieżącego roku. Ruszył nabór wniosków do Komisji do spraw szacowania szkód w gospodarstwach rolnych i działaniach specjalnych produkcji rolnej, która będzie oceniać szkody spowodowane m.in. przez grad, deszcz nawalny, powódź, huragan, piorun czy obsunięcie się ziemi.
W związku z pojawiającymi się głosami na temat strat w uprawach spowodowanych przez nawałnicę z 19 czerwca, które docierają do Urzędu Miasta od rolników, informujemy, że jest możliwość składania wniosków o oszacowanie tych strat przez komisję powołaną przez wojewodę śląskiego.
Rolnicy mogą wykazać straty w uprawach dotkniętych zjawiskiem atmosferycznym we wniosku dostępnym zarówno w formie elektronicznej oraz papierowej.
Jeżeli chodzi o te wnioski, można je pobrać ze strony Biuletynu Informacji Publicznej, a także w Urzędzie Miasta w pokoju 224. Przypominamy, że termin składania tych wniosków upływa 12 lipca.
Złożenie wniosku przez aplikację publiczną jest obligatoryjne i stanowi warunek do otrzymania ewentualnej pomocy finansowej. Do wniosku muszą być dołączone wymagane załączniki.
Obligatoryjnymi załącznikami do wniosku są kserokopia oświadczenia o płatności bezpośredniej, a także kopia ubezpieczenia upraw, jeżeli takie ubezpieczenie było, a także w przypadku posiadania przez gospodarstwo zwierząt zaświadczenie o ich ilości wydane przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Wnioski niekompletne, nieczytelne oraz bez wskazanych załączników nie będą przyjmowane lub zostaną pozostawione bez rozpatrzenia. Ponadto wkrótce rolnicy będą mogli składać również wnioski o oszacowanie strat spowodowanych przez suszę w 2024 roku. W tym przypadku indywidualnie, bez udziału gminy, drogą elektroniczną poprzez specjalnie przygotowaną do tego celu publiczną aplikację, którą Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi na rok 2024 uruchomi na swojej stronie internetowej.